Czytałem twój świetny wywiad w Replice kilka lat temu. Ty jesteś uważana za ikonę środowiska LGBT, sojuszniczkę.
Naprawdę?
Tak, mam takie wrażenie, przynajmniej wśród znajomych.
Wiem, że moja mama w jakimś momencie była albo też jest, ale na pewno sojuszniczkę tak, cieszę się bardzo, bo mam wielu przyjaciół, którzy no właśnie są homoseksualni i bardzo cenię ich wrażliwość, ich spostrzeżenia. Często są to osoby, których się radzę, bo jesteśmy ze sobą bardzo blisko i rzeczywiście ta sytuacja, która jest teraz, ale pewno zaraz, zaraz zapytasz po swojemu.
Chciałem o to cię zapytać, tak jak w tym kontekście, dlaczego my się cofamy, jest taki regres, jeżeli chodzi o tolerancję i zwykłą empatię, zamiast progres? Jakie masz spostrzeżenia, bo mi jest to ciężko zrozumieć.
Bardzo, jak na ten różowy mikrofon, głębokie pytanie, bo to jest rzeczywiście regres. To jest niesamowite, że w dzisiejszych czasach musimy się mierzyć w ogóle z taką walką o tą tolerancję, bo nawet tolerancja to jest za duże słowo, ale o jakiś taki rodzaj szacunku dla inności. Zawsze uczyłam moje dzieci tego, że ludzie są bardzo różni. Pamiętam, jak przychodził do nas, śpiewał u mnie w chórku Nick Sinclair, którego uwielbiam, kocham i moje dzieci patrzyły na niego z taką fascynacją, bo jest inny z wielu powodów i uwielbiały go. One uwielbiają tę inność. Mnie też ta inność zawsze pociąga. Dla mnie to jest nie do pojęcia, co się dzieje. I przepraszam, bo może źle odebrałaś, jak powiedziałam, że ten różowy mikrofon, ale temat jest rzeczywiście poważny, ale cieszę się, że w różnych mediach o nim mówimy, bo warto nawoływać, mówić o tym głośno do wszystkich ludzi. Rzeczywiście to, co się stało z nami, jest teraz przerażające. Jak widzę rodzaj jakiejś takiej agresji, która wzbudziła się poprzez to, że ludzie zaczęli bronić swoich praw, jestem przerażona światem, w którym żyję, który mnie otacza. Napisałam na tej płycie taką piosenkę, znaczy piosenkę, to jest bardzo złe słowo, taki tekst do utworu Preludium C-moll pod tytułem Znieczulenie. Zepsuł nam się świat. Coś jest z nim nie tak. I myślę, że właśnie tak jest. Ja nie umiem tego wytłumaczyć. Kompletnie nie rozumiem tego, że rozwijamy się tak, tak bardzo w różnych dziedzinach, a tutaj w tej dziedzinie jest taki regres. Miejmy nadzieję, że to jest jakaś fala, która za chwilę zostanie zatamowana i jakiś rodzaj rewolucji nastąpi w naszym myśleniu.